Złota Palma w Cannes. Jedna z najbardziej pożądanych nagród współczesnego kina. Czerwony dywan pełen gwiazd. W dokumentalnej opowieści o festiwalu oraz filmy, które go wygrały lub wygrać mogły. Młoda modelka w piekle Los Angeles. Stateczna mężatka w piekle namiętności. Równi goście zaplątani w intrygę, która ich przerasta. I krótka opowieść o umieraniu w stylu francuskim. A na koniec ceremonia zamknięcia tegorocznego festiwalu w Cannes. Tylko w Canal Plus.